Cześć! Tym razem pokażę Wam Tromsø, po polsku Tromsø, czyli miasto leżące za kołem podbiegunowym w północnej Norwegii. Poleciałam tam 15 stycznia. Teoretycznie 16 stycznia kończy się w Tromsø noc polarna. Jednak praktycznie słońce, chociaż wschodzi już za horyzont, nie jest widoczne w samym mieście, ponieważ Tromsø otoczone jest górami. Jest 13:30 i jest jeszcze całkiem widno. Odczuwalna temperatura to minus 22 stopnie. A my jedziemy na spacer. W końcu nie ma złej pogody, tylko złe ubrania. A moje ubrania są raczej dobre.
Teraz możecie zobaczyć, jak ładnie wygląda miasto podczas wjazdu kolejką linową na górę, a w tym czasie opowiem Wam trochę. Tromsø jest położone 350 km za kołem podbiegunowym. Jednak zimy nie są tutaj aż tak mroźne, jak mogłoby się wydawać, a to za sprawą ciepłego prądu północnoatlantyckiego. Chociaż podczas mojego pobytu było zimno, to kilka dni wcześniej była odwilż i padał deszcz. Tromsø leży w Laponii. Pewnie większości z Was Laponia kojarzy się z Finlandią, jednak obejmuje ona również część Norwegii, Szwecji i Rosji. Rdzenną ludnością Laponii są Samowie. W zimę w Tromsø na głównej ulicy podgrzewane są chodniki. Odblaski są tutaj powszechnie używane. Bardzo dużo osób nosi odblaskowe szelki. Miasto nazywane jest bramą Arktyki, ponieważ właśnie stąd często wyruszały wyprawy polarne. Dużym zaskoczeniem dla mnie byli rowerzyści. Nie spodziewałam się aż tylu osób jeżdżących na rowerze w taką pogodę. Tutaj możecie zjeść hot doga z renifera. Niestety przy temperaturze minus 18 stopni i silnym wietrze, co powodowało, że temperatura odczuwalna była znacznie niższa, nie tak łatwo jest robić nagrania. I niestety z niektórych miejsc ujęć po prostu nie mam. Na szczęście z większości miejsc mam zdjęcia, które możecie zobaczyć u mnie na Instagramie.
Spędziłam w Tromsø 5 fantastycznych dni. Było dokładnie tak, jak chciałam. Widziałam renifery, widziałam zorzę polarną, było zimno, było dużo śniegu i naprawdę poczułam, że to faktycznie już tutaj zaczyna się Arktyka. Byłam w Norwegii czwarty raz. Jest to mój ulubiony kraj, do którego wrócę jeszcze nie raz.